Małopolski System Informacji Turystycznej to projekt, którego głównym założeniem jest podniesienie konkurencyjności turystycznej regionu. Korzyści wynikające z systemu to wysoka jakość obsługi turystów, wzrost liczby osób korzystających z informacji turystycznej i zrównoważone przedstawienie atrakcyjności turystycznej poszczególnych regionów województwa. Kompleksowa informacja i zwiększenie dostępności do niej dla wszystkich, w tym osób niepełnosprawnych, to główne założenia systemu. M S I T ma za zadanie dostosować informację turystyczną do europejskich standardów i ujednolicić poziom udzielanych informacji w całym województwie.
O, proszę bardzo. Małopolska. Zamki wiecznie żywe. Co my tu mamy? Kraków. Wiadomo, piękny. Niepołomice śliczne. Pieskowa Skała przepiękna, ale zaczniemy od Suchej Beskidzkiej. Jedziemy.
Małopolski System Informacji Turystycznej to nowoczesny system zintegrowany w warstwie analogowej i cyfrowej, realizowany wspólnymi siłami w partnerstwie z dwudziestoma pięcioma gminami i powiatami z Małopolski w ramach Małopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Wartość projektu wynosi prawie dwadzieścia milionów złotych, z czego ponad czternaście milionów złotych to unijne dofinansowanie. Realizacja projektu rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku, a ostatnie prace zakończą się w grudniu dwa tysiące jedenastego.
Proszę, dotarłem. Zamek w Suchej Beskidzkiej. A teraz Państwo zobaczą coś w rodzaju yin-yang w wersji małopolskiej. Super nowoczesny punkt informacji turystycznej na terenie renesansowego zamku. Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry, witam w jednostce Małopolskiego Systemu Informacji Turystycznej. W czym mogę Panu pomóc?
Może mi Pani pomóc w zwiedzaniu Suchej Beskidzkiej, ponieważ chciałem się dowiedzieć, co mogę zobaczyć.
No, serdecznie zapraszam do odwiedzenia naszego zamku, ale również Karczma Rzym na szlaku architektury drewnianej, budynek z osiemnastego wieku. To właśnie w naszej karczmie toczy się akcja Mickiewiczowskiej Pani Twardowskiej.
Nie dość, że Pani jest bardzo sympatyczna, to jeszcze świetnie przygotowana merytorycznie. Skąd to się wzięło?
Proszę Pana, brałam udział w szkoleniach Małopolskiego Systemu Informacji Turystycznej, w szkoleniach teoretycznych, w szkoleniach praktycznych, tak zwanych wizytach studyjnych, na których wyjeżdżaliśmy, oglądaliśmy zabytki i atrakcje województwa małopolskiego.
Przepraszam, a y, czy da mi Pani swój numer telefonu?
Numer telefonu nie, ale znajdzie mnie Pan na Facebooku. Zresztą na Facebooku znajdzie Pan również stronę Małopolskiego Systemu Informacji Turystycznej. Zapraszam.
Tak, mogę.
Tak, oczywiście.
Dziękuję.
Jednostki I T w ramach M S I T zlokalizowane są w miejscach łatwo dostępnych dla turystów, w centrach miast lub obok atrakcji turystycznych regionu.
Zgodnie ze standardami M S I T oraz identyfikacją wizualną systemu, wszystkie jednostki informacji turystycznej odznaczają się jednorodną aranżacją wnętrz i wyposażeniem przygotowanym specjalnie dla marki M S I T. W efekcie tworzy to czytelny przekaz i buduje w pamięci turysty pozytywne skojarzenie miejsca stworzonego tylko dla niego. M S I T to również oznakowanie turystyczne ułatwiające poruszanie się po Małopolsce i odkrywanie jej najpiękniejszych zakątków. W ramach projektu w regionie powstało osiemdziesiąt siedem tablic informacyjnych zlokalizowanych przy głównych atrakcjach turystycznych regionu. Ustawiono sto sześćdziesiąt sześć turystycznych znaków drogowych przy głównych drogach wojewódzkich i powiatowych oraz osiemnaście tablic informacyjnych na parkingach przy drogach krajowych.
Co zrobić, kiedy nie mamy dostępu do internetu? To proste. Wystarczy sięgnąć po klasyczne, papierowe, analogowe wydawnictwo.
W każdym punkcie informacji turystycznej dostępne są nieodpłatnie wydawnictwa w różnych wersjach językowych promujące ofertę turystyczną Małopolski. osiemnaście tytułów wydawniczych w siedmiu wersjach językowych, szczegółowe mapy turystyczne i przewodniki multimedialne po Małopolsce zostały wydane w nakładzie prawie dwóch i pół miliona sztuk. W największych jednostkach informacji turystycznej utworzone zostały specjalne stanowiska dla osób niepełnosprawnych. W jednostkach I T dostępne są wydawnictwa dla osób niewidomych i słabowidzących.
M S I T to pierwszy tego typu projekt na skalę europejską umożliwiający osobom niewidomym i słabowidzącym poznawanie przestrzeni oraz atrakcji Małopolski. Dzięki niemu poznajemy uroki miast w oparciu o specjalnie przygotowane pomoce tyflograficzne. Należą do nich wypukłe mapy, wypukłe rysunki oraz specjalnie do tego celu stworzone nagranie audio z opisem poszczególnych atrakcji i zabytków. W ramach niniejszego projektu połączono możliwość poznawania przestrzeni miast w oparciu o dwa zmysły, dotyku i słuchu.
Regionalny portal turystyczny visit małopolska kropka p l to źródło aktualnych informacji turystycznych o Małopolsce. Portal niebawem połączy lokalne portale turystyczne partnerów projektu oraz istniejące już serwisy z ofertą turystyczną Małopolski. Jeden adres, jedno źródło informacji.
Proszę Państwa, to, że Małopolska to kopalnia atrakcji turystycznych i to y, wielowymiarowa, to jest dla mnie oczywiste. Natomiast ja jako jedynak i turysta nie do końca obeznany z tym wszystkim nie odnajdywałem się. Dzięki M S I T nie mam z tym problemu, gdyż zaplanowanie wycieczki i to przy pomocy strony internetowej, i to przy pomocy miłych pań w punkcie nie stanowi żadnego problemu. Również osoby niepełnosprawne poradzą sobie z tym. Myślę, że M S I T dostarcza wszelkich informacji potrzebnych, aby odkryć cały potencjał Małopolski.